Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale, w, w kolejnym odcinku serii, e, gdzie prezentuję wam moją kolekcję gier. E, słuchajcie, w momencie kiedy nagrywam ten materiał jest godzina dwudziesta druga zero pięć. Oczywiście niedziela, osiemnastego lipca, chyba osiemnastego lipca, nie wiem dokładnie, <clears throat> bo mówiąc szczerze, chyba osiemnastego lipca. Ale dobra, słuchajcie, e, wybaczcie za poprzedni materiał, ale nie wyszedł do końca tak, jak e, bym sobie chciał, mniej więc, ale Red Orchestra nie, e, nie zagrałem, nie miałem okazji, tak więc nie mogę się wypowiedzieć. Jeśli już, no to jakieś walkthrough obejrzę. I to by było na tyle, a zabieramy się za kolejną grę, e, którą przeszedłem, może nie nawet nie tyle co przeszedłem, ale e, z tego co wiem, utknąłem gdzieś na połowie, właściwie w połowie kampanii, a mowa tutaj o grze Paraworld. E, Paraworld był moim e, pierwszym R T S-em. Zresztą, jak sami zresztą widzicie, e, dość sporo u mnie gier strategicznych czasu rzeczywistego. Jeśli jakieś dźwięki słyszycie w tle, no to mam, mam otwarte okno z racji tego, że <clears throat> no po prostu jest bądź co bądź dość gorąco. Słuchajcie, e, Paraworld. Paraworld e, pierwszy raz zagrałem mając około chyba bodajże sześciu albo siedmiu lat. To był rok dwa tysiące piąty albo dwa tysiące szósty, natomiast samo Paraworld wyszło chyba w dwa tysiące piątym bądź w dwa tysiące szóstym, nie pamiętam już dokładnie, ale e, no tą grę mam w dwóch wersjach. Jak widzicie, tutaj mam pierwszą wersję, wersję pudełkową. E, również można powiedzieć, że drugą wersję mam na płycie, ale razem już z innymi e, grami, ale to będzie już tam w dalszym materiale. Słuchajcie, czym jest Paraworld? Otóż Paraworld jest grą, e, jak już powiedziałem, strategią czasu rzeczywistego, ale dość specyficzną. Dlaczego? Ponieważ jest to połączenie, e, nazwałbym, takich elementów trochę fantasy, trochę takiego średniowiecza, trochę takiej współczesności z prehistorią, a mianowicie z, można powiedzieć, że zderzają się tutaj jakby de facto dwa światy. Świat prehistoryczny oraz świat e, współczesny. Żeby to jeszcze bardziej podkreślić, można podzielić to na dwie kategorie zwierząt, które istniały kiedyś razem z ludźmi. A konkretnie, o, konkretnie zwierząt z, na przykład z epoki lodowcowej, takie jak na przykład e, mamuty, czy nosorożce włochate, bądź tygrysy szablozębne z no, dinozaurami i tak dalej, e, razem z ludźmi. Tak więc jest to dość ciekawy pomysł, niespotykany. Znaczy się może niespotykany aż tak nie bardzo, bo na przykład Park Jurajski, no to wie, to jest mm, fikcja i tak dalej, a natomiast tutaj Paraworld ma o tyle ciekawą historię, e, z tego przynajmniej co ja pamiętam, e, ona jakieś tam swoje podwaliny ma i jest, powiedziałbym, dość uzasadniona, ponieważ e, historia składa się mniej więcej z tego, że mamy trójkę mm, bohaterów. E, mamy Stinę, mamy Kola i mamy e, Bela, który, którzy to w ramach jakiejś tam organizacji zostają zrzuceni z samolotu w takiej specjalnej skrzyni, bym powiedział, gdzie to... Mm, przepraszam, przepraszam, muszę się podrapać po nosie. Dobra. W takiej specjalnej skrzyni zostają zrzuceni w czymś, do czegoś w rodzaju takiej wyrwy międzywymiarowej, można by to nazwać, czy też takiego teleportu, gdzie ta skrzynia tak jakby przenosi się ze świata e, współczesnego w, właśnie w ten świat, gdzie te wszystkie dinozaury, te wszystkie mamuty i tak dalej e, żyją w tym samym świecie razem z ludźmi. Tak, wiem, że rzeczywistość jest zupełnie inna, ale wiecie, to jest gra, a gra rządzi się własnymi prawami. I nie inaczej jest w tym przypadku. No i jako, e, że nasza trójka bohaterów zostaje wysłana w, e, z racji e, tej ekspedycji, żeby po prostu badać ten, e, ten świat, gromadzić o nim informacje, e, katalogować wszystko, co jak się odbywa, to koniec końców e, okazuje się, że ekspedycja nie to, to e, przemienia się bardziej w taką pomoc dla tych wszystkich mm, nacji, które się tam w tym świecie znajdują. A nacji są, są trzy nacje. Mamy e, nację e, tak zwanych Nordów, która jest wzorowana chociażby na Wikingach, z racji tego, że posiadają dość potężne okręty e, oraz no takie jest nastawiona głównie na walkę oraz sam wygląd, można faktycznie powiedzieć, że jest taki wiking, wikingopodobny. Mamy e, drugą frakcję tak zwanych pustynnych jeźdźców. Pustynnych jeźdźców, którzy są na, e, nawiązaniem do Arabów. Dlaczego? Ponieważ e, podobnie jak Arabowie, oni przemieszczają się z miejsca w miejsce. Oni nie mają stricte takich struktur e, stałych, nie budują takiej bazy, e, stałego miejsca, gdzie faktycznie mogliby się rozwijać i tak dalej. Tylko są surowce, no oni tam idą, zakładają e, bazę e, tymczasową, e, budują się, szkolą ludzi, szkolą, szkolą zwierzęta, a jak, i jak na przykład w pobliżu już nie ma kompletnie żadnych zasobów, no to zwijają wszystkie swoje namioty, które e, możemy owszem zniszczyć, ale możemy na przykład e, rozebrać je i otrzymać pięćdziesiąt procent surowców, które wydaliśmy na ich zbudowanie, e, i przenieść się w inne miejsce. Oraz mamy e, frakcję, która nazywa się e, i, Boże, nie jeźdźc, e, jeźdźcy smoka, tylko klan smoka, i są oni inspirowani e, kul-, kulturą samurajów, kulturą e, japońską, azjatycką. Właśnie za sprawą tych ich takich spiczastych dachów, e, to, że mają właśnie takie bardziej pancerze typowo samurajskie, e, te wszystkie ich e, czapki mm, i stroje są właśnie nawiązaniem e, do tych samurajów. Tak więc, jak widzicie, mamy tak jakby tutaj przekrój e, trzech różnych, e, no można powiedzieć wręcz epok, czyli tych połączenie tak jakby e, wikingów z Arabami, z samurajami. Oni są tak jakby e, wrzuceni do jednego wora, wymieszani, ale e, razem z di- dinozaurami, mamutami i tak dalej, i tak dalej. E, I wymiksowani w taki sposób razem ze współczesną cywilizacją, że oni starają się jakoś w tym świecie mm, koegzystować. No, ale nadchodzi taki moment, że ta nasza trójka bohaterów dochodzi do wniosku, że jednak to nie do końca, ta ekspedycja nie zakończy się dobrze dla ludzi, którzy już w tym świecie mieszkają, z racji czego zamierzają walczyć z organizacją, która początkowo ich e, tam wysłała. I ja pamiętam, doszedłem do chyba jednej z ostatnich misji e, pustynnych jeźdźców, gdzie trzeba było zniszczyć taki teleport. Znaczy też, nie wiem, czy powinno się mówić teleport, czy teleporter. Pamiętam, że będąc małym miałem gigantyczne problemy z wymówieniem e, tej nazwy. Właśnie nie wiem, czy e, powinno, poprawnie powinno się mówić teleport, czy teleporter. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu, a ja w międzyczasie też się douczę w tej kwestii. I pamiętam, że tej misji nigdy nie udało mi się ukończyć. Natomiast sama, e, sama kampania rozgrywała się tak, że zaczynaliśmy u Nordów, kończyli, e, potem przechodziliśmy na stronę pustynnych jeźdźców i na sam koniec trafialiśmy do klanu Smoka. Czy też mieliśmy trafić do klanu Smoka, ale ja do klanu Smoka nigdy nie dotarłem. <clears throat> Przepraszam. I teraz trochę pomówię o, o surowcach, jako że jest to R T S, gdzie budujemy bazę. A mamy tak naprawdę trzy główne surowce. Pierwszym i praktycznie najważniejszym jest jedzenie. Jedzenie, które możemy zdobywać e, z upolowanych zwierząt, czy na przykład, nie wiem, różnego rodzaju mamuty, dinozaury i tak dalej, z których nasi e, robotnicy pozyskują jedzenie, e, a następnie e, zabierają to jedzenie do, mm, można powiedzieć, do bazy, czy też na przykład do jakiegoś spichlerza, czy też po prostu do jakiegoś budynku, gdzie mogą to odłożyć. E, mamy również drewno, które jest potrzebne do budowania budynków oraz kamień, który także jest potrzebny do budowania budynków. I te surowce w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do innych tytułów, e, które Wam mówiłem już w tej serii, nie mają nieograniczonego miejsca. Wręcz przeciwnie. Każdy z tych surowców możemy zebrać określoną ilość. Oczywiście to nie jest też tak, że wszystkie te surowce się odnawiają na mapach. Nie, nie, nie. Te wszystkie te surowce mają określoną ilość poza i wyłącznie jedzeniem, ponieważ to możemy zgromadzić tak jakby na farmach samych. I z tych farm E, po prostu na, na tych farmach jesteśmy w stanie e, to jedzenie wytwarzać. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o drewno oraz o kamień, no to musimy e, je zdobywać. Czasem jest tak, że tych surowców, na przykład, nie wiem, kamienia, albo powiedzmy drewna, lasów i tak dalej, strzegą zwierzęta i czasami są to zwierzęta przyjazne, które po prostu uciekają przed nami, nie mają zamiaru walczyć, ale czasem są też zwierzęta takie, których, z którymi raczej w rzeczywistości nie chcielibyśmy się spotkać, bo na przykład powiedzmy nie mamy o tym zielonego pojęcia i na przykład zbiera, wysyłamy ludzi, żeby zebrali kamień, i na, ale nagle po kilkunastu minutach okazuje się, że oni z kimś tam walczą. Kierujemy tam kamerę, a i nagle okazuje się, że nasi robotnicy walczą z tyranozaurem. I teraz mamy problem, ponieważ potrzebujemy kamienia, a część naszych wojsk, na przykład powiedzmy, nie wiem, walczy z przeciwnikiem. No to musimy część z tych wojsk zabrać, żeby wysłać na te dinozaury, żeby po prostu albo możemy e, wysłać naszą armię, a część naszej armii, żeby broniła robotników, którzy będą zbierać kamień. A co za tym idzie, prawdopodobnie część z naszych e, wojowników, z naszych żołnierzy zginie. Co skutkuje tym, że będziemy musieli wydać kolejne e, surowce na to, żeby e, wyszkolić nowych e, żołnierzy, którzy na przykład, nie wiem, jeśli straciliśmy dość e, dobrego człowieka, który był naprawdę dobrze e, już awansowany i tak dalej, zebrał, jego stracimy, to to jest duża, dość duża strata, a zastąpienie jego, no wiecie, to tak średnio. Yy, natomiast wyprodukowanie, owszem, kolejnych to jest niewielki wręcz koszt, ale jednak e, trochę to mimo wszystko kosztuje. I więc możemy albo zabić te dinozaury i potem nagle okaże się, że gdzieś jest gniazdo i te dinozaury po prostu urosły, e, tak, i znowu stanowią zagrożenie, bądź też po prostu, ale jednocześnie też będziemy mogli e, wysłać naszych robotników, żeby z tych zabitych e, zwierząt pozyskiwali jedzenie, które się przyda, bądź na przykład zniszczyć gniazdo danego zwierzęcia, przez co owych zwierząt nie będzie na danym obszarze. Ale możemy też zastosować taki trik, e, gdzie bardzo często ja korzystałem chociażby w grze e, wieloosobowej, gdzie grałem na przykład ja i komputer.
Czy też ja po prostu tworzyłem, e, grałem samemu i miałem z, e, robiłem sobie taki scenariusz, że chcę zdobyć całą, całą map-, mapę poprzez wyeliminowanie wszystkich groźnych zwierząt, które zamierzają zabić, e, no po prostu wyrżnąć moją cywilizację, że tak powiem. I w momencie jak już taką e, całą mapę żem podbił, kończyłem, zapisywałem grę, kończyłem ją i przenosiłem się następną, żeby no po prostu tak grałem. I pewnie gdybym grał dzisiaj, to grałbym bardzo podobnie, albo nawet tak samo. No i oczywiście, e, to za dużo używam słowa oczywiście, z-, z-, zauważyłem, ale dobra, mniejsza z tym. Bo, przepraszam, odbiło mi się. Kolejna rzecz e, jest taka, że porów-, e, porozmawiam sobie teraz trochę o jednostkach specjalnych. Zacznijmy oczywiście od Nordów. Nordowie, jako że są frakcją taką, jak sama nazwa e, wskazuje, Nord, czyli północ. A północ, jak powiedziałem wcześniej, e, no to kojarzy się najczęściej z wikingami i właśnie Nordowie to są zrobieni wojownicy na, e, powiedziałbym, na modłę takich wikingów, że mają na miecze, tarcze, topory, siekiery i tak dalej, e, te wszystkie peleryny, e, zbroje puchowe e, z tymi, jak to się nazywa, co w Valhalla, e, futra i tak dalej. To naprawdę wygląda dobrze. A co za tym idzie? Każda z tych nacji, czyli Nordowie, pustynne plemię oraz klan Smoka, ma swoje unikalne jednostki oraz ma swoje niezaprzeczalne atuty. Jak powiedziałem, Nordowie są frakcją stałą, czyli budują bazę w jednym konkretnym miejscu, otaczają się na przykład jakąś tam palisadą czy murem i siedzą w tej bazie, nie wychylając się. Natomiast ich jednostką specjalną, e, czy też tak, takimi jednostkami, które nie mają żadni inni, e, żadne inne na-, nacje, są zwierzęta. Zwierzęta tutaj są wyznacznikiem tego, jaką, e, jak chcemy grać. Bo na przykład możemy mieć e, dwie jednostki e, nosorożca bitewnego. Możemy mieć standardową, e, standardowego nosorożca bitewnego, który bierze udział w walce w zwarciu, oraz e, jednorożec e, jednorożca. E, nosorożca Nosorożec e, bitewny z balistą, który jest jednostką czysto dystansową. Ona nie może brać udziału w walce z racji tego, że na grzbiecie ma zamontowaną balistę. I można mieszać w ten sposób e, oddziały ludzi, e, czy też po prostu naszą armię, że możemy postawić albo tylko i wyłącznie na armię w zwarciu, albo na walkę e, dystansową, albo mieszać jedno z drugim. Ja powiem wam szczerze, zawsze starałem się eksperymentować, że okej, rzuca, robię armię sam tylko i wyłącznie do walki w zwarciu, czyli jakieś dość potężne od-, oddziały, sama walka w zwarciu. Tu gdzieś indziej stwierdziłem, a zobaczę teraz jak e, zastosuję taktykę e, typu strzelaj i uciekaj, czyli na dystans. A innym razem i robiłem to po prostu najczęściej, czyli po prostu e, taktyka mieszana, że najpierw e, prowo- strzelałem do przeciwnika e, z jednostek dystansowych, następnie e, rzucałem wojowników, trochę się następnie jednostkami dystansowymi wycofywałem, e, cofałem, żeby ostrzelały i następnie wojowników również e, cofałem, żeby po prostu przeciwnik wszedł e, w zasięg mojej broni dystansowej. Czy to byli na przykład łucznicy, czy kusznicy, czy właśnie te nosorożce e, bojowe z balistą. Ale nie tylko nosorożce mieli Nordowie. Nordowie również e, mieli na przykład w swoim wachlarzu jednostek mamuty. Mamuty, które były naprawdę potężną jednostką i zabicie jednego takiego mamuta angażowało od kilku do kilkunastu jednostek walczących w zwarciu przeciwnika. Z tego co pamiętam, na jednego mamuta musiałem e, chyba wysłać aż ośmiu albo dziewięciu e, wojowników. Przy czym około pięciu albo sześciu zginęło, zanim oni ubi- ubili jednego mamuta. A jeszcze dodam, że mieli wsparcie około czterech albo pięciu łuczników, tak więc mamut był faktycznie dość potężną jednostką, ale kosztowną. Można powiedzieć, że była to taka jednostka typu wal naprzód, nie przejmuj się, jak zginie, trudno, ale przynajmniej zabije też kilku innych. I faktycznie tak było. Owszem, można było e, uleczyć dane jednostki, ale trochę to też trwało, a dzie- ale dzięki temu można było zaoszczędzić zasoby wydane. Natomiast jednostką taką główną, E, jeśli chodzi o frakcję Nordów, był e, Triceratops. Mieli oni e, dinozaura, który mógł transportować do czterech żołnierzy, przy okazji mógł walczyć w zwarciu, a jeszcze posiadał chyba dwie albo trzy balisty, e, które również mogły strzelać do przeciwnika z dystansu. Tak więc Triceratops u Nordów był mm, jednostką taką, może nawet, może nie tyle co przegiętą, ale był taką jednostką, która, z którą faktycznie trzeba było się liczyć, że ona jest zarówno i do jednego, i do drugiego. To była taka jednostka, e, bym powiedział, wyśrodkowana, że ona jest i do walki w zwarciu, i do walki na dystans. Potężna, gdzie można było wsadzić łuczników e, i z tymi balistami naprawdę dość dobrze e, działały, no, a oraz można było wsadzić tam czterech wojowników, ruszyć do walki w zwarciu i kiedy nasz Triceratops e, już bił się z e, przeciwnikiem, można było e, tych czterech wojowników wyładować, gdzie oni również e, ruszali wtedy do walki. Ale oczywiście nie samym jednostkami lądowymi Nordowie e, wojowali, ponieważ mieli również okręty. Okręty, jak i jednostki pustynnych jeźdźców oraz klanu Smoka opowiem w innym materiale, ponieważ mam już niecałe pół minuty do końca, zanim mi się miejsce wyczerpie. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się materiał, materiały Wam podobały. A jak widzicie, jeszcze trochę tych filmów bądź co bądź zostało, natomiast w kolejnym będę opowiadał dalej o Paraworld. To tyle. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Trzymajcie się.